W Warszawie otwarto nową siedzibę Muzeum Sztuki Nowoczesnej. No i się zaczęło. Jedni mówią, że budynku tak pięknego, tak dobrze wkomponowanego w otoczenie, tak dobrze zaprojektowanego ze świecą szukać. I to nie tylko w Polsce, lecz także na świecie. Drudzy twierdzą, że czegoś tak szkaradnego jeszcze nie widzieli i nazywają siedzibę muzeum pudełkiem styropianowym, kontenerem, barakiem. Wydaje się, że ocena w dużym stopniu zależy od tego, czy się władze organu prowadzącego muzeum, a więc Warszawy, lubi czy też nie, choć trzeba pamiętać, że do niedawna współprowadzącym muzeum było Ministerstwo Kultury. Ale z dużymi projektami architektonicznymi tak to już jest, że wzbudzają one kontrowersje, choć oczywiście dobrze by było, gdyby ich ocena opierała się wyłącznie na przesłankach estetycznych, a nie politycznych. Wystarczy choćby przywołać świątynię Opatrzności Bożej, nazywaną wyciskarką do cytryn. Nie inaczej było w przeszłości. Z ogromną krytyką spotkał się chociażby zbudowany przez rzymskiego cesarza Nerona pałac, nazwany Złotym Domem, mimo że mógł uchodzić za jedną z najwspanialszych budowli. Krytykę wzbudzały nie tylko koszty, ale ogromny przepych i umieszczenie w centrum Rzymu kompleksu wzorowanego na rzymskiej willi wiejskiej. Nie mieli do niego serca kolejni cesarze, bo właściwie nigdy nie został ukończony i przetrwał zaledwie niecałe 40 lat. A jednak gdy około 1480 roku odkryto jego pozostałości i zdobiące mury freski, stał się inspiracją dla renesansowych artystów, m.in. Rafaela, co doprowadziło do narodzin groteski. Z kolei wykopaliska przeprowadzone w XVIII wieku i sporządzone m.in. przez polskiego malarza Franciszka Smuglewicza, rekonstrukcje odkrytych dekoracji przyczyniły się do popularyzacji form klasycznych w sztuce XVIII i XIX wieku. Może ten sam los spotka kiedyś budynek Muzeum Sztuki Nowoczesnej? Może mimo, że dzisiaj jest krytykowany, stanie się inspiracją dla przyszłych artystów? Zdania tego sprawdzianu wartości należałoby mu życzyć. Dobrego dnia.